Dzień dobry. W tym filmiku pokażę przykładową lekcję online w klasach 1-3. Nazywam się Ewa Beczek i na co dzień uczę przez internet w kształceniu na odległość w ORPEG, gdzie prowadzę lekcje języka angielskiego dla polskich uczniów, którzy z różnych powodów przebywają za granicą. Ponieważ uczę języka angielskiego, to lekcja, którą Wam pokażę, będzie z tego zakresu. Jeśli uczycie jednak innego przedmiotu, to ćwiczenia, które tu znajdziecie, są proste i z łatwością można je wykorzystać na innych przedmiotach. Moje lekcje trwają 45 minut. O tym, jak technicznie zorganizować taką lekcję online, opowiadam w filmiku Jak uczyć online. A dziś pokażę typy ćwiczeń, które wykorzystuję w pracy z uczniami przez internet w klasach 1-3. Do każdej lekcji przygotowuję prezentację, którą wyświetlam moim uczniom. Moje prezentacje przygotowuję w programie Canva, z którego można korzystać za darmo. Na początku lekcji zachęcam uczniów do tego, żeby spróbowali odgadnąć temat. Przygotowuję kilka obrazków, które wyświetlam moim uczniom na prezentacji i zachęcam ich do tego, żeby albo udzielali odpowiedzi na czacie, albo na przykład zgłaszali się do odpowiedzi i udzielali odpowiedzi ustnie. Kiedy już odgadną temat, to ja ten temat im pokazuję, po to, żebyśmy sprawdzili, czy to właśnie o to chodziło. Zanim jednak przechodzę do tego nowego tematu, zwykle jeszcze wracam do materiału z poprzedniej lekcji. Każdy po kolei wita się i odpowiada na te pytania. Następnie mam przygotowany materiał wideo. Tak wygląda platforma, z której ja korzystam w ORPEG-u. Natomiast niezależnie od tego, jaką platformę wybierzecie, macie możliwość udostępniać Waszym uczniom Wasz ekran, macie też możliwość udostępniać filmiki z YouTube'a. Wystarczy znaleźć przycisk Share, czyli udostępnij, i tam wybrać odpowiednią opcję. Po tym, jak skończymy oglądać jakiś materiał, zachęcam uczniów do tego, żeby sami spróbowali stworzyć podobne zdania czy wyrażenia, które pojawiły się w filmie. Przygotowuję im materiał, który im to ułatwi, czyli na ekranie wpisuję nazwy lub początek zdania. I znowu robimy rundę, każdy po kolei tworzy swoje zdania. Dalej mam przygotowaną grę. Gra jest nadal związana z materiałem, który pojawił się w filmiku, chociaż już inaczej go wykorzystujemy. Na początku zachęcam uczniów do tego, żeby spróbowali odgadnąć po angielsku słówko, które kryje się za tym wielkim czerwonym kółkiem.
Uczniowie mogą to zrobić albo na czacie, albo mogę zachęcić ich do odpowiedzi ustnej. Dalej pokazuję im większą część obrazka, a na koniec pokazuję słowo, o które chodzi. Kiedy już odgadną to słowo, zachęcam ich do tego, żeby spróbowali znaleźć ten przedmiot tutaj w tych pomieszczeniach i żeby podali nazwę właściwego pomieszczenia. Kiedy się to uda, pokazuję miejsce, w którym ten przedmiot się znajduje. Dalej robimy podobnie. Znowu uczniowie próbują odgadnąć, co się kryje za czerwonym kółkiem. Ja pokazuję coraz więcej, a na koniec pokazuję, o jakie słowo chodzi. I znowu zadanie jest podobne. Zadaniem uczniów jest odnaleźć, w którym miejscu jest ten przedmiot, w którym pomieszczeniu on się znajduje. Kiedy uczniom się to uda, pokazuję, w jakim miejscu znajduje się ten obiekt. Dalej robimy to samo. Znowu pokazuję coraz więcej i na koniec pokazuję, o jakie słówko chodzi. I znów trzeba ten przedmiot znaleźć w odpowiednim pomieszczeniu. Po skończonym zadaniu zachęcam uczniów do tego, żeby spróbowali opowiedzieć o swoim wymarzonym domu. Ponieważ pomieszczenia pojawiły się już w poprzednim ćwiczeniu, to zachęcam ich do tego, żeby wykorzystali to słownictwo i powiedzieli na przykład, że w ich wymarzonym domu będzie 10 sypialni i tak dalej. Każdy z uczniów po kolei udziela odpowiedzi. Dalej mam przygotowaną piosenkę. Zanim tę piosenkę udostępnię moim uczniom, zawsze daję im zadanie, czyli na przykład, żeby zapamiętali jedną nazwę miejsca, gdzie znajdują się książki. Następnie znowu uczniowie próbują odgadnąć, co to takiego kryje się za tym czerwonym kółkiem, a kiedy im się to uda, mówię im, że ta żabka to taka żabka, która bardzo lubi przeskakiwać z miejsca na miejsce i żebyśmy spróbowali teraz odgadnąć, gdzie ta żabka jest. Uczniowie dają swoje propozycje na przykład na czacie, a na koniec ja pokazuję, o jakie słowo chodzi. Dalej mówię im, że żabka przeskoczyła w kolejne miejsce i spróbujmy odgadnąć, gdzie tym razem się znajduje. Kiedy uczniowie udzielą prawidłowej odpowiedzi, ja pokazuję właściwe słowo na ekranie. Żabka dalej przeskakuje i ćwiczenie polega na tym samym, czyli uczniowie próbują odgadnąć i nazwać to miejsce, a ja im pokazuję na ekranie, o jakie wyrażenie chodzi. Na koniec robimy podsumowanie naszej lekcji. Przypominam, o czym mówiliśmy i pytam uczniów, które zadanie im się najbardziej podobało.
Jeżeli jest jeszcze czas, to robimy ćwiczenie słownictwa na Quizlecie. Quizlet to takie narzędzie online, strona internetowa, która umożliwia naukę w bardzo efektywny sposób, szczególnie naukę słówek. Ale nie tylko. Quizlet można wykorzystywać również do innych przedmiotów. Udostępniam uczniom mój ekran, na którym wyświetlam słownictwo z Quizleta i oni próbują odgadywać, o jakie słownictwo chodzi. I na koniec się żegnamy i dziękujemy za wspólną lekcję.